Na Igrzyska Olimpijskie w Salt Lake City jechało dwóch wielkich faworytów. Adam Małysz i Sven Hannawald mieli stoczyć fascynującą batalię o złoto olimpijskie. Nikt jednak nie zdawał sobie sprawy, że obaj będą musieli uznać wyższość młodego Simona Ammanna. Szwajcar, który kilka tygodni wcześniej zaliczył fatalnie wyglądający upadek na skoczni w Willingen, wrócił i to w znakomitej formie, zdobywając dwa złoto olimpijskie. Później, jako już niezwykle doświadczony i znany zawodnik, powtórzył to osiągnięcie w Vancouver, ale tam jechał jako jeden z głównych faworytów do medali. Chyba najbardziej zaskakującym mistrzem świata w XXI wieku należy uznać Roka Benkovicia, który okazał się zdecydowanie najlepszy na zawodach organizowanych w Oberstdorfie w 2005 roku. Słoweniec w pierwszej serii rozgrywanej na normalnej skoczni poleciał aż 101 metrów i z dużą przewagą prowadził. Mimo że w finale oddał skok aż o 10 metrów krótszy, pozwoliło mu to utrzymać prowadzenie i zgarnąć tytuł mistrza świata. Najbardziej zdezorientowaną osobą na skoczni wydawał się być faworyt ekspertów Jakub Janda. Reprezentant Czech zajął wówczas drugie miejsce. Na Igrzyskach Olimpijskich w Turynie w 2006 roku doszło do jeszcze ciekawszego przypadku, bo mistrzem olimpijskim na mniejszym obiekcie został Lars Bystøl. Mimo że Norweg po pierwszej serii zajmował dopiero szóste miejsce i do prowadzącego Wasiliewa tracił 4 punkty, to w finale udało mu się oddać znakomity skok, który sprawił, że Bystøl bardzo przesunął się do przodu i niespodziewanie został mistrzem olimpijskim. Norweg zdobył także brązowy medal na dużej skoczni, choć prawdopodobnie nikt nie wróżył mu podobnego osiągnięcia. Dla znanego z wielu pozasportowych ekscesów Bystøla były to najlepsze osiągnięcia w karierze. Bardzo niespodziewanym mistrzem świata został również Andreas Kittel. Podczas zawodów w czeskim Libercu w 2009 roku panowały bardzo loteryjne warunki atmosferyczne. Wiał wówczas mocny wiatr, który zagrażał bezpieczeństwu oraz mocno wypaczał rywalizację. Skoczkom przeszkadzał także bardzo obficie padający śnieg. W jednoseryjnym konkursie najlepszy okazał się Szwajcar Andreas Kittel, który zgarnął złoty medal. Co interesujące, drugie miejsce przypadło Martinowi Schmidtowi, a trzecie Andersowi Jakobsenowi. Jeszcze większą sensacją porównywalną ze zwycięstwem Roka Benkovicia było Mistrzostwo Świata Rune Velty zdobyte w 2015 roku w szwedzkim Falun. Norweg został niespodziewanie mistrzem w konkursie na normalnej skoczni, gdzie pokonał Severina Freunda, który przegrał zawody o zaledwie 0,4 punktu. Sezon 2014-2015 okazał się być dla niego najlepszym w karierze i jednocześnie ostatnim, w którym zdobył punkty do klasyfikacji generalnej Pucharu Świata. Rok później Norweg podjął decyzję o zakończeniu sportowej kariery. Ja tymczasem dziękuję za obejrzenie kolejnego odcinka Ciekawostek Jumper TV. Oczywiście zachęcam do zostawiania łapki w górę i zasubskrybowania kanału, jeśli tylko spodobały Ci takie filmiki. Na razie, cześć!